Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym i dzisiaj przychodzę do Was z wynikami rozdania wielkanocnego. Z góry dziękuję wszystkim osobom, które zechciały zaznajomić się z zasadami rozdania. Tym, którzy się nie pofatygowali, no to przykro mi, ale nie jesteście brani pod uwagę. Następnym razem proszę albo czytać, jeżeli będą zasady podane pod filmikiem, albo chociaż przesłuchać, przewinąć gdzieś tam, wiecie. Różnie osoby robią, ale ci, co spełnili zasady, to jak najbardziej będą brani pod uwagę i właśnie te osoby są tutaj. Nie było Was aż tak dużo, słuchajcie. Zakręciłam się. Do takiego losowania karteczkowego zachęciła i w sumie zainspirowała mnie Kamila z kanału Mój Minimalizm. Jeżeli ktoś jeszcze nie obserwuje Kamili i nie był u niej, nie zaglądał, to Was gorąco zapraszam i polecam. A ja, słuchajcie, prze... zabieram się za losowanie. Coś się nie mogę dzisiaj wysłowić, nie wiem, słuchajcie, czy to, e, czy to wiosna, czy, czy, czy co to. Zobaczymy. Natalia czterdzieści jeden. E, Bardzo się cieszę, Natalio, że wygrałaś, ponieważ Ty u mnie naprawdę bardzo często, ja już teraz powiem Wam, że nie, nie sprawdzam, czy ktoś mnie subskrybuje w tym momencie akurat, czy nie, chociaż to był też warunek, ale po prostu w chwili obecnej za bardzo nie mam możliwości. Ale Natalia bardzo często komentuje, nawet jeżeli nie jest to długi komentarz, Natalia potrafi się przyjść przywitać, życzyć miłego dnia, życzyć zdrówka, potrafi zadać pytanie, jak się czuje i tak dalej. Także to jest bardzo miłe. Kochana, odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej celem podania adresu. Mam nadzieję, że jutro już uda mi się, jeżeli się dzisiaj odezwiesz, <laughs> uda mi się wysłać, a jeżeli nie, to najpóźniej w sobotę, bo chciałabym, żeby też ta przesyłeczka doszła do świąt, do Ciebie. Także Tobie, kochana, jeszcze raz gratuluję. Wszystkim serdecznie dziękuję za to, że wzięliście udział. Jest mi bardzo, bardzo miło. Chciałabym również poprosić, aby odezwał się do mnie Dariusz, ponieważ Dariusz też często u mnie komentuje, komentuje u wielu innych dziewczyn, u których ja też, które ja oglądam. Jest to taka wzajemna konwersacja między nami, nawet jeżeli ja jestem u Aśki na kanale Trzop, Dariusz komentuje na przykład Aśki filmik, ja się przywitam, Dariusz odpowie, tak samo jest u mnie na kanale i na kilku też innych właśnie kanałach, które oglądam. Także Dariuszu, jeżeli oglądasz, jeżeli słyszysz, odezwij się do mnie, tak jak mówię, w wiadomości prywatnej celem podania adresu.
Może nie będzie to taka wielka paczucha, ale chciałabym Tobie chociaż taką skromną przesyłeczkę zrobić, także, także cóż, także jeszcze raz wszystkim gorąco, gorąco dziękuję. Oglądajcie, ponieważ już niebawem pojawi się kolejne rozdanie. Muszę tylko pewne sprawy ogarnąć i mam nadzieję, że wszystko uda się być może już właśnie w, w weekend zrobić i ale to zobaczymy. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i cóż, i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.